Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień, kolejne prezentacje. Dorota, pojęcie, które pojawiało się przynajmniej w dwóch prezentacjach wczorajszych, inbound marketing. Ja przyznam szczerze, mam trochę uczulenie na nowe pojęcia, chociaż też już ono wcześniej istnieje, ale różnego rodzaju marketing relacji, strategia trzysta sześćdziesiąt stopni, marketing, wszystko da się wytłumaczyć i wszystko to już było. Więc proszę cię, przekonaj mnie <laughs> i powiedz mi, co to jest inbound, mar- inbound marketing i czym on się przejawia i co z nim mogę zrobić jako przedsiębiorca ja.
Jest to całość, całość działań związanych z marketingiem internetowym, dookreślona tak naprawdę nowym pojęciem, które powstało dwa lata temu w Stanach, jako taka naprawdę alternatywa y, dla algorytmu Google, który po prostu sprawia, że nasze strony się źle pozycjonują.
Nie wymyśliła tego jakaś agencja reklamowa, żeby sobie z...
E, oczywiście wymyślił to Rand Fishkin, e, natomiast tak naprawdę pojęcie bardzo dobrze się przyjęło i w tym momencie na przykład bodajże dwa dni temu skończyła się jedna z największych konferencji w Stanach, właśnie dotycząca inbound marketingu i się okazuje, że jeżeli chodzi o konferencję S E O, jest bardzo duży problem ze zbieraniem uczestników, użytkowników. Natomiast jeżeli chodzi o inbound marketing, to pojęcie bardzo dobrze się przyjęło ze względu na to, że chodzi o wiarygodność powiązań, o właściwe linki, o długofalowe relacje z klientami, o mówienie prawdy o swojej marce, no i tworzeniu generalnie doskonałego kontentu. Także są to wszystko rzeczy, które tak naprawdę każdy z nas chce robić na temat swojej firmy, więc jest bardzo duże zaufanie w stosunku do tego pojęcia.
Bo zazwyczaj jak się pojawia nowe pojęcie, to zaraz potem w zakładkach różnych agencji reklamowych pojawia się, my również robimy marketing szeptany, marketing na blogach, inbound marketing i tam strategia trzysta sześćdziesiąt stopni. To co takiego robią agencje, żeby mu, albo muszą robić agencje reklamowe czy firmy zajmujące się komunikacją, żeby móc sobie w portfelu wpisać, zajmujemy się inbound marketingiem, jesteśmy specjalistami w inbound marketingu.
Inbound marketing skupia te wszystkie pojęcia, czyli ponad dwadzieścia łącznie z tymi, które, które wymieniłeś. Do tego dochodzi tak naprawdę question answers, komentarze, webinary, czyli rzeczy, które u nas jeszcze nie do końca się przyjęły.
Czyli jedno to są te rzeczy, które już do tej pory znamy, czyli social media marketing, tak, visual marketing, plus takie rzeczy, które jeszcze u nas nie funkcjonują, nie istnieją, a w których po prostu mamy wciąż budować tą samą personę, mamy wciąż budować nowe relacje i po prostu być ciekawi dla użytkowników. Nie chodzi o to, żeby nasze teksty, czy to, co się pojawia na blogu, było ciekawe pod kątem S E O, żeby... Tylko chodzi o to, żeby po prostu ten content rzeczywiście był ciekawy i żebyśmy pozyskiwali takich użytkowników, na jakich nam zależy. Nie chodzi o ilość, tylko chodzi o jakość.
Czyli specjalista inbound, mar- inbound marketingu ogarnia wszystkie te rzeczy związane z nowymi mediami, komunikacją i potrafi je wpiąć w strategię firmy. Dobrze kombinuję?
Tak, w pewnym sensie tak, natomiast tak naprawdę nie chodzi też o stworzenie takiej strategii, która jest zupełnie odrębna od firmy, tak, i gdzie zupełnie wymyślamy coś nowego i firma ma nagle pracować, tak, przepracowywać całość, tylko chodzi o to, żeby dla produktów, które już teraz funkcjonują, dla firm, które już teraz funkcjonują na rynku, pewne kanały poprawić, a pewne kanały stworzyć zupełnie na nowo, żeby w końcu znaleźć troszeczkę czasu, usiąść, zrobić fajną burzę mózgów i zastanowić się, co my w ogóle chcemy przekazać tym klientom, w jaki sposób chcemy przekazać i sprzedać nasz produkt. I też z drugiej strony poprawić trochę stronę, działać na bieżąco w social mediach, tak? Nie chodzi o to, żeby założyć konto na Twitterze i napisać
Ale sorry, no, no to, ale to, to, o czym mówisz, robi, robi i powinna robić każda agencja reklamowa. Znaczy to jest normalny proces. Przychodzimy do was, zaplanujemy, spójna strategia, spójna komunikacja. To gdzie tu te nowości?
To się nie dzieje. <laughs> Tak naprawdę wiele z tych działań zaczyna być, zaczyna się dziać w internecie, tak? To trwa chwilę, czasami miesiąc, czasami dwa, a później tak naprawdę taka kampania się ucina i ktoś tłumaczy, że no niestety nie udało się. Tutaj chodzi o długofalową strategię i o poszukiwanie różnych kanałów i tak naprawdę przede wszystkim też testowanie i analizy. Jeżeli jakiś content, jakiś portal nie do końca dociera do naszych użytkowników, może to nie jest ten kanał, musimy szukać sobie dalej i szukać też odpowiedzi i pytać klientów, czego oni od nas oczekują. Być może te działania, które robimy, są zupełnie nieadekwatne do tego, co chcemy robić. Być może na przykład, nie wiem, firma, która coś produkuje, warto, żeby odpowiadała albo na przykład tworzyła komentarze, dodawała opinie w różnych miejscach, wiarygodne opinie, tak, na temat swoich produktów, albo prosiła rzeczywiście klientów o wiarygodne opinie, szerowanie na Facebooku, a nie tworzymy znów sztuczne rzeczy, żeby było szybko, żeby było tanio, żeby było dużo ludzi. Tylko bardziej chodzi o takie właściwe, prawdziwe relacje.
Znaczy, to i tak zawsze się kończy tym, że klient wymaga, klient płaci i coś tam zawsze, zawsze sobie, bo wiesz, cały czas szukam tego uzasadnienia na, na, na to pojęcie i, i, i posługiwanie się nim, bo to, no, okej, okay, czy w takim razie specjalistom od inbound marketingu i zlecenie na taką tam kampanię czy, czy relację może przyjąć jednoosobowa firma, czy to musi być agencja, czy to musi być agencja powiązana z wieloma wykonawcami, no bo wymieniłaś te różne elementy. No to znaczy ja znam takie pojęcie, to znaczy w środowisku branżowym takie ironiczne social media ninja i trochę i social media ninja <laughs> jakoś mi tak się blisko trochę inbo- specjalisty inbound marketingu kojarzy.
Generalnie małym firmom, jednoosobowym, dwuosobowym, nawet dziesięcioosobowym nie polecam e, oczywiście korzystania jakby z usług e, kogoś, kto zajmuje się inbound marketingiem, ze względu na to, że te działania, szczególnie też optymalizacja konwersji czy, czy działania S E O długofalowe, e, sprawdzają się szczególnie przy biznesach, które po prostu osiągają pewien próg finansowy.
Ale, ale chodziło mi o to, czy właśnie um, firma yy, czy agencja nazywają, wykonująca usługi, mająca usługę inbound marketingu może być jednoosobowa.
Może być jednoosobowa, natomiast oczywiście ja współpracuję z bardzo wieloma podwykonawcami.
A, nie wiesz czego, do się, nie, nie wiedziałem, że jesteś jednoosobowa.
Współpracuję z wieloma, bo jakby podpinam narzędzia w danym momencie takie, jakie są adekwatne dla klienta. Natomiast klientom małym polecam przede wszystkim szkolenie, dlatego że inbound marketing ma taką przewagę, że jeżeli mamy małą firmę, nie stać nas na specjalistę od spraw social media, tak? Nie stać nas na jakieś nowe, nowe zupełnie dziwne rozwiązania, wiemy, że kampanie reklamowe są drogie, jesteśmy w stanie w sieci tak naprawdę za pomocą bardzo niewielu narzędzi wykreować bardzo ciekawy wizerunek i powoli systematycznie dopinać to, na co mamy w danym momencie czas bądź budżet. I tak naprawdę na początku możemy zrobić pięć, dziesięć rzeczy, ale jeżeli zaczniemy dopinać po kolei do około dwudziestu dwóch, które znajdują się w zakresie inbound marketingu, osiągniemy ten sukces w naszym własnym tempie i tak naprawdę no, jest to usługa z typowo low cost, także jeżeli chodzi o inbound, to się sprawdza w, na zasadzie takiej, że jest to dużo, dużo tańsze, gdzieś około sześćdziesiąt procent tańsze. Jeżeli to robimy sami, no to już zupełnie tutaj odchodzi ten element płacenia komuś za to. Także ja polecam w takim przypadku sz-, głównie szkolenie i wtedy można we własnym zakresie bardzo wiele rzeczy zrobić.
Nie przygotowałem się przed naszą rozmową i nie sprawdziłem, co wyskakuje w Google'ach, jak się wpisze inbound marketing, ale w takim razie gdzie można zacząć szukać wiedzy specjalistów w tym, w tym zakresie? Możesz podać jakieś adresy w sieci.
Oczywiście. No oczywiście jak najbardziej polecam szkolenia, które prowadzę, ponieważ w Polsce jest niewiele firm, których tak naprawdę tego typu usługa może się opłacić, tak? Ponieważ no tutaj jeżeli chodzi o optymalizację konwersji, pewnie zmiany na stronie, to są projekty, które trwają kilka miesięcy. Efekty są widoczne, natomiast zaczynamy od dwóch do trzech procent, natomiast można dojść do około stu osiemdziesięciu do trzystu, ale to tylko w przypadku takich biznesów, które rzeczywiście fajnie zarabiają, to jest bardzo widoczne. W przypadku, kiedy one mają jasny i klarowny produkt. Natomiast jak najbardziej polecam wszelkiego rodzaju blogi na ten temat w Stanach. Jest kilka firm, które zajmuje się tym. Są też różnego rodzaju narzędzia i to, co proponuję, to przede wszystkim testować, czytać, bo jest to pojęcie, które jest już od ponad dwóch lat, bardzo szeroko się o nim mówi w Stanach. U nas jeszcze dopiero ono sobie kiełkuje, dlatego ja na chwilę obecną, jeżeli chodzi o Polskę, zajmuję się głównie właśnie takimi konferencjami, chcę przybliżyć bardziej to pojęcie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak najbardziej udzielam konsultacji. Robię szkolenia właśnie dla takich małych podmiotów, dla tych osób, które są zainteresowane bardziej takim tematem. Natomiast też sobie zdaję sprawę, że jakby efekt wdrażania tego w Polsce będzie długofalowy, ale jak najbardziej polecam.
Ponieważ no, ten algorytm Google, tak jak powtarzam, on się zmienia i nam będzie zależało na tym, żeby nie płacić firmom pozycjonerskim, które nam zepsują domenę, tylko zależy nam na tym, żeby firma, którą mamy, długofalowo fajnie funkcjonowała w internecie i żebyśmy rzeczywiście to, co robimy, tak jak ty robisz, tak, żeby to było prawdziwe, realne i żeby fajnie, fajnie po prostu o nas mówiono. A jeżeli mówi się źle, no to też super, ale chodzi o prawdziwe interakcje.
Dobra, no to pod tym, pod tym filmem gdzieś tam spróbujemy zamieścić parę linków i miejsc, gdzie można zasięgnąć informacji.
Jak najbardziej mogę tobie wysłać jakieś różne miejsca. Jest bardzo wiele takich ciekawych portali, gdzie nawet za darmo jest bardzo ciekawa wiedza.
Dobra, dzięki za rozmowę. Powodzenia w wdrażaniu inbound marketingu w Polsce. Dzięki.